Hei! Hvordan går det? Bra? Da kommer vi i gang. W tej lekcji nauczę was dwóch niepozornych słów, bez których to ani rusz, jeżeli chcecie dobrze mówić po norwesku. Te słowa to o oraz men. Zacznijmy od o, które to znaczy i lub a. Jak powiecie dziś i jutro? I dag og i morgen. Zwróćcie uwagę na wymowę. I dag, długie a, i morgen, długie o. I dag og i morgen. Świetnie. Å møtes znaczy spotykać się. O møtes, długie ö, møtes. Powiedzcie, spotykamy się dziś i jutro. Vi møtes i dag og i morgen. Vi møtes i dag og i morgen. Bra. Zatem vi møtes znaczy spotykamy się, natomiast møtes vi znaczy spotykamy się. Møtes vi? Tak więc zamieniamy kolejność słów i mamy pytanie. Møtes vi? Zapytajcie, spotykamy się dzisiaj? Møtes vi i dag? Møtes vi i dag? Tak, spotykamy się dziś i jutro. Ja, vi møtes i dag og i morgen. Ja, vi møtes i dag og i morgen. Bra. No dobrze, a jak powiecie w poniedziałek i w środę?
På mandag og på onsdag. På mandag og på onsdag. Na naszych kursach grupowych często pytacie nas, czy mówi się manda, czy może mandag. Onsdag, czy może onsdag. Obie wersje są poprawne. Wybór jednej czy drugiej zależy od dialektu waszego rozmówcy. A wy możecie mówić jak chcecie. Manda lub mandag. Z takim lekko muśniętym g. Mandag. Ja osobiście mówię manda, tirsdag, onsdag i tak dalej. No dobra, powiedzcie, spotykamy się w poniedziałek? Tak, spotykamy się w poniedziałek i w środę. Møtes vi på mandag? Ja, vi møtes på mandag og på onsdag. Møtes vi på mandag? Ja, vi møtes på mandag og på onsdag. Bra! Når znaczy kiedy. Powtórzcie na głos. Når. Powiedzcie teraz, kiedy się spotykamy? Spotykamy się w poniedziałek i w środę. Når møtes vi? Vi møtes på mandag og på onsdag. Når møtes vi? Vi møtes på mandag og på onsdag. A jak powiecie we wtorek i w czwartek? På tirsdag og på torsdag. På tirsdag og på torsdag. Powiedzcie, kiedy się spotykamy? Spotykamy się we wtorek i w czwartek. Når møtes vi? Vi møtes på tirsdag og på torsdag. Når møtes vi? Vi møtes på tirsdag og på torsdag. Bra! Denne uken znaczy w tym tygodniu. Denne uken. Powiedzcie, w tym tygodniu spotykamy się we wtorek i w czwartek.
Denne uken møtes vi på tirsdag og på torsdag. Denne uken møtes vi på tirsdag og på torsdag. Jeżeli nie wiecie, dlaczego w tym zdaniu mówimy møtes vi, a nie vi møtes, to koniecznie obejrzyjcie lekcję o regule V2, którą znajdziecie na naszym kanale. Neste uke znaczy w przyszłym tygodniu. Neste uke. Powiedzcie, w przyszłym tygodniu spotykamy się we wtorek i w czwartek. Neste uke møtes vi på tirsdag og på torsdag. Neste uke møtes vi på tirsdag og på torsdag. Bra! Hvilke dager znaczy w które dni, czy też w jakie dni. Hvilke dager. W które dni się spotykamy? W tym tygodniu spotykamy się w poniedziałek i w środę. Hvilke dager møtes vi? Denne uken møtes vi på mandag og på onsdag. Hvilke dager møtes vi? Denne uken møtes vi på mandag og på onsdag. Świetnie. W które dni spotykamy się w przyszłym tygodniu? W przyszłym tygodniu spotykamy się we wtorek i w czwartek. Hvilke dager møtes vi neste uke? Neste uke møtes vi på tirsdag og på torsdag. Hvilke dager møtes vi neste uke? Neste uke møtes vi på tirsdag og på torsdag. Bra! A jak powiecie norweski i angielski? Norsk og engelsk. Norsk og engelsk. Super. Powiedzcie, mówisz po norwesku? Tak, mówię po norwesku i angielsku.
Snakker du norsk? Ja, jeg snakker norsk og engelsk. Snakker du norsk? Ja, jeg snakker norsk og engelsk. Bra. Kona di znaczy twoja żona. Kona di. Czy twoja żona mówi po norwesku? Tak, mówi po norwesku i angielsku. Snakker kona di norsk? Ja, hun snakker norsk og engelsk. Snakker kona di norsk? Ja, hun snakker norsk og engelsk. Była twoja żona, a teraz czas na twojego męża. Twój mąż to mannen din. Mannen din. Powiedzcie, czy twój mąż mówi po norwesku? Nie, mówi po polsku i angielsku. Snakker mannen din norsk? Nei, han snakker polsk og engelsk. Snakker mannen din norsk? Nei, han snakker polsk og engelsk. Super. A co jeżeli chcielibyśmy powiedzieć, on mówi po polsku, ale nie mówi po norwesku? Powiemy wtedy, han snakker norsk, men han snakker ikke engelsk. Tak więc men znaczy ale. Han snakker norsk, men han snakker ikke engelsk. Świetnie. Jeg forstår litt znaczy rozumiem trochę. Jeg forstår litt. Powtórzcie na głos. Jeg forstår litt. Super. Powiedzcie, nie mówię po norwesku, ale rozumiem trochę. Jeg snakker ikke norsk, men jeg forstår litt. Jeg snakker ikke norsk, men jeg forstår litt. Mye znaczy dużo. Mye. Powiedzcie, mówię trochę po norwesku, ale rozumiem dużo.
Jeg snakker litt norsk, men jeg forstår mye. Jeg snakker litt norsk, men jeg forstår mye. Bare dla przypomnienia znaczy tylko. Bare. Powiedzcie, mówisz po norwesku? Tylko trochę, ale rozumiem dużo. Snakker du norsk? Bare litt, men jeg forstår mye. Snakker du norsk? Bare litt, men jeg forstår mye. Czy twój mąż mówi po norwesku? Mówi tylko trochę po norwesku, ale rozumie dużo. Snakker mannen din norsk? Han snakker bare litt norsk, men han forstår mye. Snakker mannen din norsk? Han snakker bare litt norsk, men han forstår mye. Na koniec jeszcze jedna, ale bardzo ważna uwaga. Og oraz men nie mają wpływu na kolejność słów w zdaniu. Dlaczego o tym mówię? Wiecie na pewno, że czasownik ma swoje stałe, drugie miejsce w zdaniu. Mówimy przecież Denne uken møtes vi klokka 9. Neste uke møtes vi klokka 7. Rzućmy teraz okiem na zdania z men. Vi møtes i dag, men vi møtes ikke i morgen. Czyli spotykamy się dzisiaj, ale nie spotykamy się jutro. Nie mówimy men møtes vi. Nie ma tutaj inwersji. Men nie zmienia kolejności słów. To jest tak, jakby tutaj niczego nie było. Vi møtes i dag, men vi møtes ikke i morgen. Han snakker engelsk, men han snakker ikke norsk. Nie mówimy men snakker han. Nie ma tutaj inwersji. Han snakker engelsk, men han snakker ikke norsk.
Han snakker engelsk, og han forstår litt norsk. On mówi po angielsku i rozumie trochę norweskiego. Nie mówimy og forstår han. Nie ma tutaj inwersji. Han snakker engelsk, og han forstår litt norsk. Han snakker engelsk, og han går på norskkurs. On mówi po angielsku i chodzi na kurs norweskiego. Han snakker engelsk, og han går på norskkurs.
Jeżeli podobała Ci się ta lekcja, sprawdź nasz kurs wideo Norweski od podstaw, w którym to krok po kroku nauczymy Cię mówić po norwesku. Link do kursu znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Pamiętaj również o subskrybowaniu naszego kanału, żeby nie ominęły Cię przyszłe lekcje. Takk for meg. Ha det bra.